Słuchajcie, znajdujemy się w miejscu zakończenia ofensywy w Ardenach. To tutaj kolumny pancerne Peipera dotarły dokładnie w to miejsce. Zobaczcie, tutaj mamy na grafice dom. To jest to miejsce. Olbrzymi chaos. Już mogą latać amerykańskie samoloty i bombardują kolumny pancerne, które zostają opuszczone przez Niemców. Tutaj za mną znajduje się bunkier, w którym schował się Peiper i po porzuceniu czołgów pieszo uciekają w stronę Niemiec. Tutaj wszystko się kończy.
Może być jakoś zagrożone, no, żeby nikt nie właził.